Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak lutować przewody. Aby zlutować przewody, najpierw musimy je odizolować i skręcić. Ale nie skręcamy ich w najbardziej popularny sposób, czyli tak, ponieważ to połączenie jest słabe. Powinniśmy zakręcić przewody w taki sposób, że łapiemy je w połowie i zaczynamy skręcać wzdłuż przewodów. Jeden w drugą stronę, drugi w drugą stronę. Tak skręcony przewód trzyma się o wiele lepiej. Po tej czynności uruchamiamy lutownicę i ustawiamy ją na około trzysta osiemdziesiąt stopni i zawsze pamiętamy, żeby przed lutowaniem wyczyścić grot. Lutując, grot zawsze powinien dotykać miedzi przez cynę. Wtedy ciepło o wiele szybciej się rozprowadza. Gdy dołożymy do samej miedzi, widzimy, cyna się nie rozpuszcza. Jeżeli cynę najpierw troszeczkę rozpuścimy na grocie, widzimy, że wtedy po całej powierzchni o wiele lepiej się rozpuszcza cała cyna. I wtedy możemy rozprowadzić cynę po całym połączeniu. Jeszcze chwilę i powinno być gotowe. Jak widzimy, połączenie się wykonało. Jest ono bardzo mocne. Cyna przeszła przez całe połączenie, co jest gwarancją dobrego połączenia. Tak wykonane połączenie teraz powinniśmy albo zaizolować, albo nałożyć i obkurczyć koszulkę termokurczliwą.